No bo trzeba nie mieć wstydu, żeby zagłosować za taką zmianą statutu powiatu sokólskiego.
Proszę nie obrażać ludzi.
Panie radny Białobyzy, radny Szczegot, radny Łamieniec, radny, radna Rysiejko, czy za mało wam diety nieopodatkowanej w wysokości dwa tysiące sto sześćdziesiąt pięć złotych, którą obecnie otrzymujecie miesięcznie z budżetu powiatu jako nieetatowi członkowie?
Prosiłem pana, ażeby pan nie obrażał i nie, nie yy, ludzi. Ja pozwoliłem panu yy, tylko na temat statutu uwagi.
No w statucie, przepraszam.
Natomiast obrażanie ludzi to weszło panu w krew. Przepraszam bardzo, pan już raz miał jedną sprawę karną. Chce pan mieć następną?
Nie, no, że Czy w budżecie powiatu zabezpieczone są środki na, na wynagrodzenia płatnych członków zarządu? Jeśli takie środki są zabezpieczone w budżecie, to proszę wskazać, jaką kwotę zabezpieczono i w jakim dziale i rozdziale budżetu.
Nie, nie wyczerpał pan Hołownia wszystkich wątpliwości opozycji? No Aha, no to dobrze, to przepraszam.
To dobrze.
Natomiast proponowana zmiana podaje się w następnym zdaniu. W uznaniu starosty powierza się teraz ewentualnie nawiązanie stosunku pracy na podstawie wyboru z wicestarostą oraz z każdym członkiem zarządu. No jest to, proszę Państwa, pewien ewenement. Tego chyba nie znajdziemy w kraju. Ja sądzę, że organem wykonawczo-zarządzającym powiatu jest zarząd powiatu. Y, tak, jest zarząd powiatu. Natomiast w tym przypadku to już ten zarząd nie byłby organem zarządzająco-wykonawczym Rady Powiatu, tylko samego starosty, kiedy on ma o wszystkim decydować, co tam, jak ma być poukładane w tym zarządzie.
Szanowni Państwo, odnośnie y, uprawnień starosty do nawiązania stosunku pracy z poszczególnymi członkami zarządu. Naprawdę chcę Państwa przekonać do tego, do, do tego rozwiązania. Na dzień dzisiejszy my planujemy nawiązanie stosunku pracy z dwoma członkami zarządu. I to rozwiązanie jest tańsze, jeżeli chodzi o całą kadencję, o sto tysięcy złotych niż dotychczasowe rozwiązanie. Będzie taniej o sto tysięcy złotych.
A więc nie bardzo rozumiem, dlaczego Państwo nie chcecie poprzeć tego, te, te, tego rozwiązania. Oczywiście, że jeżeli by się z, po, powstała potrzeba chwili, gdyby w przyszłości była taka potrzeba nawiązania stosunku pracy, no to, no to z uwagi na zadania powiatu i potrzeba bezpośredniego, bezpośredniej pracy któregoś z członków zarządu na etacie w związku z zadaniami powiatu, to jak najbardziej będziemy mogli zawrzeć taki stosunek pracy. Ja będę mógł zawrzeć taki stosunek pracy. Natomiast na dzień dzisiejszy ja planuję i chcę to bardzo mocno podkreślić, tylko z dwoma członkami zarządu i to jest tańsze od, od dotychczasowego rozwiązania, właśnie o te sto tysięcy złotych.
Chcę panu tylko powiedzieć tyle, że e, gdyby e, zależało mi na tym, żeby natychmiast e, dostawać większe pieniądze, to drugiego grudnia już bym tu był. Dziękuję bardzo, panie wójcie.
Paragraf pięćdziesiąt trzy otrzymuje następujące brzmienie. Paragraf pięćdziesiąt trzy punkt jeden. Ze starostą nawiązuje się stosunek pracy na podstawie wyboru. Punkt dwa. Stosunek pracy na podstawie wyboru może być również nawiązany z wicestarostą i członkami zarządu. Stosunek pracy nawiązuje starosta. Paragraf, y, punkt trzeci. Starosta pełni funkcję zwierzchnika służbowego w stosunku do wicestarosty i członków zarządu, z którymi nawiązano stosunek pracy na podstawie wyboru i ustala ich wynagrodzenie oraz szczegółowy zakres ich zadań. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę rękę do góry. jedenaście. pięć i cztery to dziewięć, nas dwóch to jedenaście. Kto jest przeciw? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Do mnie ustnie, do siedmiu, no. Siedmiu. Kto się wstrzymał? Jeden. Yy, ogłaszam. Za przyjęciem uchwały było jedenastu radnych. Yy, przeciwnych było siedmiu i jeden się wstrzymał.